Kobietki, 10 minutek Sinsaya, zapraszam. Gdzie lecimy prawo, lewo. A tu mamy jakieś kurteczki. Co to za kurteczki? Patrzymy. A ja już je pokazywałam. Dobra, to nie. Ale chociaż widzimy, jak wygląda zapięta, bo tam była rozpięta, no nie? Tam co ostatnio wyciągałam. To był przegląd wcześniej czy dwa? Teraz jesteśmy codziennie w Sinsayu, także dziewczyny zapraszam. 109 zł. O, na pewno nowość, taka oliwka. Taki zwyklaczek, 25, prawie 26 zł. Podnoszę tylko to, dziewczyny, czego nie podnosiłam. O, na przykład ten sweterek. Był czy nie? Chyba ten zameczek. Czuję, że to jest jakaś nowość, ale nie mam pewności. 79 zł, a tak się prezentuje zapięty. Co myślicie? Te spodnie woskowane pokazywałam w tym kolorze, ale widzę, że wjechały jeszcze czarne. To już sobie jakieś wyciągniemy. Tam jakie państwo. O. Zwężane. Już Wam mówię, jaka jest cena tych spodni. 70 zł. Dziewczyny, pod te codzienne przeglądy koniecznie łapka pod filmem, za co oczywiście wielkie dzięki. Ten sweterek, o, serio, babo. O matko święta, to wszędzie nas rzuca. Dobra, jest kolejna nowość. To jest taka tuniczka, sukienka, zameczek kryty. A dokąd jest ten zameczek? Chodźcie, zobaczymy. O, długi on jest. Nie, dobra. Gdzieś tutaj się kończy. Tu gdzieś, dziewczyny, się kończy. I cena 40 zł. Fajne w dotyku. Co myślicie? Lecę szybko, żeby jak najwięcej pokazać. Co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj chcemy coś tutaj? O, te są fajne gacie. Chcę je sobie przymierzyć. Tak, to są te, o których myślę. Tylko sobie zerknę, dziewczyny, i już lecimy dalej. Ła, wyjdzie mi to czy nie? Się zaczepiło, no. Tak, to są te. Dobra. Ale to są maciupkie, tak, 36. Gacie, zobaczcie, te brązowe. Tutaj takie przeszycia. A taka schowana kieszeń, zobaczcie. No, no, no. Nieźle, co? Cena tych spodni 80 zł. Tak się prezentują. Co myślicie? Zapraszam do poprzednich przeglądów ze sklepu Sinsay. Teraz jesteśmy codziennie, dziewczyny, w sklepie na przeglądzie. Także jak lubicie ten sklep, to zapraszam. O, jeszcze taki bucik. 109. Czyli Sinsay ma wszystkie buty w tej samej cenie. 129 albo 109. Te zieleniaczki pokazywałam. No to nie, to lecimy na lewo. Szybko, szybko. Babo, szybko. Tutaj jakaś oliwka, niecałe 7 dyszek, ale nie mam pewności, czy ja je pokazywałam, czy nie. Już nie będę ściągać, bo coś czuję, że je pokazywałam. Znamy ten sweterek, ale nie wiem, czy w tym kolorze, ale też znamy. On jest tak dotąd, widzicie?
Na zameczek, gdzie jest cena tego sweterka? O, tutaj jest zapięty, tak się prezentuje. Cena 60 zł. Powyżej kowbojek, ale tego kowbojka już również znamy. Marynara ostatnio była na manekinie. Bardzo fajna stylóweczka. Ostatnio czy... No nieważne, ale była. 80 zł, spodnie 70. Ale to znamy, babo, znamy, szukaj czegoś innego. No dobra, jest sweterek. Fajny, co? Taki pasiaczek. Ile ten sweterek? Już wam mówię. Ale przyjemny w dotyku. 70 zł. Znamy. Znamy, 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 znamy. Tą spódnicę również. O, dobra, jest jakaś nowość. 39 zł. Taka pielinka, taka siateczka. O, widać to? Taki kremik, ale widzę, że są też białe, chyba białe. Z długim rękawkiem. Aha, to są te bluzeczki, które pokazywałam ostatnio z krótkim, a tutaj można spotkać również z długim. 26 zł. Może z krótkim też są? Teraz zobaczymy. Nie, wszystko długi. Zwyklaczek znamy. Tą spódnicę też pokazywałam. To jest taka plisowanka. Taki wzorek. Jest tam kto? Nie ma nikogo. Dobra, lecimy dalej. Zwykłe spodnie, takie garniturowe. O, na pewno jakaś nowość, ale nie będę ich ściągała, co? Bo ja tego nie odwieszę. Ewentualnie z złotym guziczkiem. Podam wam tylko cenę. 60 zł. I odjadę, co? Będzie widać. Widać? Widać. Kurteczki szare znamy. Sukienki również, bluza też ją dostawiałam. O, takie koszuleczki, zwyklaczki. Każda inna, 25 zł. Tam widzę jeszcze inna. To weźmy jeszcze jedną. A nie, to już są te same. Dobra. Patrzcie, jeszcze nawet sobie można klapek ogarnąć i na przecenie 55 zł. Takie po prostu japoneczki. O, dobra. Idę dalej, szukaj, babo, dalej. Ceny od 29 do 30 zł. Co to tutaj są? A golfiki po prostu, zobaczcie takie. Ale my je znamy, dobra, to nie. Sweterek, sweterek, co to za sweterek? Czy on jest tutaj gdzieś rozłożony? Bo nie chce mi się tak... Dobra, nie jest rozłożony, to patrzymy, chodźcie. A, takie króciutkie są te sweterki. Akurat mi się wzięła XS-eczka. Może go troszeczkę rozłożę. 40 zł. O, on jest taki... Może go dostawię? Chodźcie. Będzie widać, jak bardzo jest krótki. Jeszcze mój kolor, także ekstra. O, patrzcie. Taki króciutki. No niezły, nie? Dobra, idziemy dalej. Ten też jest ładny kolor, ale mi jest nieładnie w takim różu. Już tylko złożę. I lecimy dalej. I te sweterki są, tak jak mówiłam, róż.
Brąz, biały, taki kremik i o tutaj jaka malina w ogóle. Patrzcie w tych sweterkach i to wszystko. Dobra, lecimy dalej. Aha, to są te z guziczkiem, to już je znamy, to nie chcemy. A tutaj coś chcemy? Dziewczyny. Może tego pasiaczka chcemy. Już widzę, że tutaj jest jeszcze taki pasiaczek. 70, a ten 40. Dostaw se, babo. O, no jest. Jaki pasiak, jaka zebra w ogóle. Podoba mi się. No, no, no. Niezłe. Dobra, idziemy dalej. Fajny jesteś, fajny. Dobra, co my tu jeszcze chcemy? Idzie babu tam, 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 tam. No bo te sweterki rozpinane wszystkie znamy. Ładny kolorek, bardzo ładny, ten też. O, pasiaczek, co to za pasiaczek? Nie widziałam tego pasiaczka. 45,99. No to jeszcze taki pasiaczek. Mamy z tych rozpinanych, dobra. Co my tutaj chcemy? Dziewczyny, chcemy coś, chcemy. Chcemy tą kieckę, to jest taki prążek na 3 guziczki, jak widać. Cena 36 zł. Ma to rozpierdek, w sensie rozpięcie, rozpięcie, tak, rozcięcie nie ma. Taka tuba po prostu. Taki ołóweczek. Gaciory w kratkę, zwężane. Z tyłu gumeczka. Cena, tutaj widzę, 60 zł. Co myślicie? Takie wkładane po prostu. Tak, kieszeń jest. Jakaś bluza, ale chyba te bluzy pokazywałam. Panie, jaki ty masz łańcuch. No, no, no. 50 zł. Tak. O, tą też pokazywałam. Może odjadę? Odjedź, babo. I pasiaczek, ale ten pasiaczek też pokazywałam. Są takie cieplejsze już te bluzy. A mówiłam o tych zwyklaczkach, o tych koszuleczkach. One też 26 zł. Tam możemy spotkać jeszcze z długim rękawem. No dobra, to już nie będę tego pokazywać, nie? Patrzcie, te spódnice, które tam wiszą. Chodźcie, dojdziemy. Pokażę wam. O, tutaj takie plisowaneczki. Możemy sobie jeszcze z tego... A nie, to jest inny kolor w ogóle. Troszeczkę inny. Widzicie? 60 zł. Można sobie jeszcze strzelić też kieckę, jak wolicie. No to chyba ta fajniejsza kolorystycznie. To ma takie bardziej żywe kolory, tutaj takie wyblakłe. Jeśli można nazwać, że jedna i druga może mieć żywy kolor, <laughs> ale w sensie, że bardziej wyraziste. Ale chyba, że tam z tyłu coś jeszcze było. A z tyłu jeszcze są takie, ale to pokazywałam. Dobra, to nie? Czyli jednak dobrze, że się wróciłam. I mamy kropek, ale kropek znamy. 59 zł, 60 w sensie. Czarną znamy. Dobra, to lecimy dalej. Lecimy dalej. Nowa bluza. Niecałe 50 zł. Ładny kolor z brązem. Chodźcie sobie dostawię. Gdzie jest to lusterko? Gdzie jest lusterko? Gdzie jest lusterko? <laughs> Podoba mi się.
Fajne jest, co? Z tyłu się prezentuje tak. Od przodu tak. I cena? Dziewczyny, tylko 5 dyszek. Ekstra. I chyba jest tylko jedna, jedyna, tak? Gdzie ona wisiała? Tu. A nie, dobra, są jeszcze z tyłu. To jest emeczka akurat wprost na mnie. Ale o, tutaj jeszcze są, także spoko. Dobra, lecimy dalej. Tutaj coś z niebieskim pasem. W sensie z pasem białym, a bluza niebieska, ale chyba ją... Nie no, bo pokazywałaś ją, dobra, to nie. Te znamy. Golfiki. To nie jest golfik. Bluzeczki znamy, pasiaczki. 40 zł, ale jest koszula. Jest nowość na koszula. O. Taka pielinka za 50 zł. Bardzo lubię czarny kolor. Aha, to są te jebotka. Też mi się podobają. Fajne to jebotko, nie? Tylko 5 dyszek. Jeszcze są w innych kolorach. Nie, tutaj nie ma. To są tylko czarne. Dobra, mamy jakieś opaski, ale chyba je pokazywałam, co? To tak szybciutko je przelecimy z perłą. 16 zł. Lubicie chodzić w opaskach? Szaliczek. Rzucimy sobie tylko okiem na kolorki. O, takie. I cena tych szaliczków to 2 dyszki. Dobra, lecimy tu czy tu? Gdzie lecimy? Świetna torba. Pokazywałam wczoraj na przeglądzie, ale mamy też w tym kolorze. Patrzcie, serduszkowy plecak. Patrzymy? Chodźcie. Ile ten plecak? 60 zł. Serduszkowy plecak. Serio, serio. Ładniutki. Zobaczcie, jakie szaliczki w ogóle leciały. Ile ten szaliczek? 39 zł. Czapa z myszką Miki. Jaka pozycja w ogóle. Serio, Miki. No dobra. 16 zł. Niezła jest ta czapeczka. Dobra, przymierzę sobie, co? Chodźcie. Ładnie pasuje, co? Pasuje. Dobra, już odwieszam. 25 zł. Zakładaj swoje okulary. I idę. Cześć.